Witajcie kochani bardzo serdecznie w tym spóźnionym lekko, czy też dosyć późnym odcinku drugiego sezonu serialu The Bad Batch. Spóźnionego oczywiście mówię to o swoich wrażeniach, które serwuję wam co środę, a nie jeżeli chodzi o same odcinki. I tak mówię odcinki, ponieważ dziś dostaliśmy z jakiegoś nieznanego mi powodu, szczerze mówiąc nie wiem za bardzo dlaczego, ale tak twórcy postanowili zaserwować nam dwa odcinki, siódmy i ósmy, które jednocześnie zamykają nam pierwszą połowę całej historii tego drugiego sezonu. I dlaczego dostaliśmy dwa odcinki? Nie wiem dokładnie, czy były jakieś większe powody, ale na pewno na to ku temu może wskazywać fakt tego, że dostajemy połączoną historię w dwóch odcinkach. Dosyć długą, ponieważ pierwszy odcinek trwa mniej więcej 28 minut, drugi 30 i rzeczywiście jest tego tam sporo. I mówiąc od razu wprost i standardowo przypominam, że ja mówię z pełną wersją spoilerową, a ponieważ odcinki są dostępne na Disney+, więc każdy tak naprawdę może bez większego problemu obejrzeć. Dostajemy dwa naprawdę dobre, momentami rewelacyjne odcinki, które w końcu serwują nam porządnie serial gwiezdnowojenny w wersji animacyjnej. Ponieważ cała historia skupia się dookoła nowej ustawy, powiedzmy, która ma wprowadzić nowe siły zbrojne imperialne zamiast klonów i mamy tak naprawdę tutaj wątki z różnych stron. Z jednej strony mamy oczywiście senatorów, którzy uważają, że nie powinno się skupiać na wojsku, tylko na innych aspektach, żeby odbudować galaktykę. Mamy senatorów, którzy ogłaszają się, czy powiedzmy zmówią w imieniu klonów i chcą o nich zadbać, jak i również mamy admirała Ramparta, który tutaj ciśnie, żeby jak najszybciej przepuścić tą ustawę i żeby rozpocząć formowanie nowych sił zbrojnych imperialnych. Jednocześnie mamy tutaj powracający wątek z pierwszego sezonu, czyli zniszczenie Kamino. Okazuje się bowiem, że cała sytuacja ta została ukryta przed opinią publiczną, przed senatorami i zostało to przedstawione na tej zasadzie, że naturalna katastrofa zniszczyła całe Kamino, a nie siły imperialne. No i tak naprawdę cały odcinek skupia się na wyciąganiu tych informacji, na gierkach politycznych, na zabójstwach, na prezentowaniu tego wszystkiego i to prowadzi nas ostatecznie do uchwalenia uchwały dotyczącej nowych sił zbrojnych. Mimo pokazania prawdy, admirał Rampart ląduje w więzieniu, ale i tak nowe siły zbrojne ogłoszone przez imperatora zostają ogłoszone i będziemy mieli budowanie nowej powiedzmy siły zbrojnej. I cały ten odcinek I mam trochę wrażenie, że mógłby być tak naprawdę dla mnie otwarciem całego sezonu. Znaczy się, pierwsze dwa odcinki absolutnie nie były jakieś rewelacyjne, były takim przypomnieniem co, gdzie, z kim i dlaczego, ale te dwa dzisiejsze mogłyby zdecydowanie otwierać nam cały sezon. O czym jeszcze nieco więcej za chwilę, ale będę się zachwycał, bo tak jak mój znajomy Gennari napisał, którego pozdrawiam tutaj bardzo serdecznie, jest to coś, czego jemu brakowało nieco w Andorze, czyli takie ukazanie gierek politycznych w Senacie. I ja się częściowo tylko z tym zgadzam, bo uważam, że Andor jakby bardzo dobrze pokazał Senat i nie mógł, znaczy nie pokazał Senatu, tylko pokazał wątek Mon Mothmy przede wszystkim, ale też nie miał za bardzo czasu i miejsca, żeby pokazywać nam aspekt polityczny. Natomiast The Bad Batch pokazuje nam to rewelacyjnie. Oczywiście cały czas należy pamiętać, że dla mnie rewelacyjne jest to w ramach granic serialu dla dzieci animowanego, bo oczywiście jest tutaj kilka wątków, jest kilka tutaj takich momentów, które można byłoby nieco rozciągnąć, można byłoby nieco rozbudować, rozłożyć, żeby to lepiej zagrało, ale jest to animacja. I tak, i tak naprawdę całe spiskowanie, knowanie, niepewność polityków, ich rozmowy między sobą i odkrywanie prawdy jest pokazane naprawdę, naprawdę powiedziałbym solidnie. I również sam fakt tego, że przez cały siódmy odcinek nie mamy naszej głównej ekipy, nie przeszkadza nam w żaden sposób. I później, kiedy oni przybywają w drugim odcinku i dzięki nim mamy nieco strzelania, nieco infiltrowania i tak dalej, te elementy pasują jeszcze, znaczy nie pasują, tylko wyglądają jeszcze lepiej, bo powiedzmy infiltrowanie tego Venatora Ramparta jest bardzo dobrze zrobione. Cieszy mnie niezmiernie, że nie mamy po prostu naparzania, tylko mamy wykorzystywanie umiejętności i nieortodoksyjno, powiedzmy dziwności, czy też alternatywnego myślenia naszych klonów, żeby przekraść się po cichu, no i dopiero w momencie, kiedy jest już sama naparzanka, żeby wydostać się bez pokazywania swojej obecności. No i samo zakończenie, które jest znaczące, tak? Mamy bowiem do czynienia z przekształceniem, czy też sformowaniem nowych sił zbrojnych Imperium i odejście ostateczne od klonów, jak i również nieco zmian w naszym zespole. Zanim jednak przejdę do naszego zespołu, politycznie jest to naprawdę dobre. Jakby jest to świetnie pokazane, jak na formę serialu, jest to dobrze zaprezentowane. Bawi mnie to, wciągała mnie ta intryga. Oczywiście ona jest ograniczona tymi ramami serialu animowanego dla dzieci, ale i tak wykorzystuje to w dobrym momencie. Cały wątek z klonem, który jest asasynem i który nie ma numeru identyfikacyjnego, na co prawdopodobnie poszły pieniądze zdefraudowane czy też przetransferowane przez Ramparta, otwiera nam nowe możliwości w tym sezonie, czy też ewentualnie innych źródłach. Jeżeli rzeczywiście powstały jakieś prywatne siły zbrojne, imperialne, które klonowe, które mają wykonywać brudną robotę tam, gdzie trzeba to robić, no to jak najbardziej jest to intrygujący. Sam fakt ukazania tego, co jest tak ważne tak naprawdę w tym momencie historycznym, czyli zmian politycznych, wojskowych z Republiki na Imperium, to naprawdę jest to, co powinno być core przede wszystkim tego serialu. Natomiast teraz przejdźmy do naszej samej ekipy i jasne, są tu momenty, na które pewnie niektórzy z was będą zgrzytać zębami, na przykład całe pojawienie się Omegi w Senacie i to pokazywanie, po co jest Senat. Dobra, to są takie aspekty dziecięco-edukacyjne, nazwijmy w ten sposób, i no, muszą one mniej więcej być w tym serialu. Jakby dobra, mogę to zrozumieć, chłopaki też nie chcieli narażać naszej podopiecznej podczas misji, dzięki czemu misja wyszła lepiej, niech będzie. No i na sam koniec mamy wątek, mamy motyw, który jest mimo wszystko troszeczkę ruszający, ponieważ Echo postanawia dołączyć do tak naprawdę Rexa i pomóc skupić się na tym, co na ratowaniu klonów, czy powiedzmy wspomaganiu ich, co stoi w przeciwieństwie do tego, co uważa Hunter. I jest to sensowne, było to w pewien sposób zasygnalizowane w pierwszych dwóch odcinkach, ta różnica między Hunterem i powiedzmy Echo. Ale kurde, ten odcinek pokazuje mi, z jednej strony one są bardzo dobre, te dwa odcinki, ale z drugiej strony pokazuje mi, jak bardzo zmarnowaliśmy trochę potencjał na poprzednie trzy, mianowicie czwarty, piąty i szósty, gdzie pomijając drobne elementy i pomijając to, że mogły one dawać jakąś tam powiedzmy radochę, nie wnosiły one relacji, budowaniu relacji między naszymi bohaterami. I teraz w tym momencie, kiedy Echo odchodzi na jakiś czas, nie wiemy na jak długo od naszego zespołu, jasne, jest to w jakiś sposób wzruszające, ale mogłoby być bardziej, jakby ten rozdział między Echo a Hunterem przede wszystkim mógł być bardziej zarysowany. Teraz te emocje musiały nam dosyć mocno być zaserwowane, Omega musiała się napracować, muzyka musiała się napracować, żeby podkreślić to, co mogłoby spokojnie wypłynąć. Gdyby podbudować tych naszych bohaterów, zaprezentować ich jeszcze lepiej, to naprawdę, naprawdę by się opłaciło. I jestem trochę, powiem wam szczerze mówiąc, w szoku, że po ostatnich kilku odcinkach, które były samodzielnymi historiami, tak naprawdę jakby pojedynczymi, które można byłoby spokojnie wyciągnąć i nic byśmy nie stracili z całego sezonu, czy też nawet to otwarcie, co już mówiłem, że dzisiejsze dwa odcinki mogłyby do pewnego stopnia działać jako otwarcie, to w końcu twórcy sobie przypomnieli, jak robić serial, jak zrobić ark historyczny, jak poruszyć większe tematy w galaktyce. I nie wiem, z czego to wynika. Czy to jest tak, że oni mieli pomysłów, tych głównych pomysłów fabularnych na, nie wiem, powiedzmy 8, 7 odcinków, a resztę pozapychali jakimś czymś mniejszym? Nie mam bladego pojęcia, ale trochę boli mnie fakt tego, że twórcy stwierdzili, że ten główny wątek, czyli dlaczego Echo chce odejść od zespołu na jakiś czas, nie jest jakoś mocniej rozbudowany, dlaczego nie jest zaprezentowany.
No szkoda, jakby dwa naprawdę solidne odcinki, które momentami są rewelacyjne i na przykład taką rewelacyjną rzeczą jest muzyka, naprawdę muzycznie tutaj w tle czasami w jednym i drugim odcinku jest rewelacyjnie, bardzo, bardzo mnie to cieszy, budowanie napięcia, budowanie sensacji, akcji, no naprawdę robi to niesamowicie. Kurde, no naprawdę jestem, powiem szczerze mówiąc, że trochę w szoku z tego względu, że ta amplituda jakości między odcinkami dobrymi i kiepskimi jest dla mnie zaskakująca i mimo wszystko teraz odzyskuję w jakiś sposób nadzieję na to, że twórcy rzeczywiście wiedzieli, że chcą zrobić ten serial, że będą kontynuowali ten serial, a z drugiej strony te filery wyburzają nas z tego dosyć mocno. Tak więc, moi drodzy, kończąc i podsumowując moje mimo wszystko zachwyty, przede wszystkim zachwyty, powiem wam, że no jestem trochę zmieszany. Bo mieliśmy kilka odcinków słabszych, teraz wracamy naprawdę, naprawdę mocno do góry. I mam nadzieję, że to zostanie utrzymane. Mam nadzieję, że w jakiś sposób będziemy kontynuować tą serialowatość i mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam Wam, że jeżeli podoba Wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Zapraszam do komentarzy. Dzięki jeszcze raz serdeczne i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!